Bardzo fajny mecz, aczkolwiek trochę przestojów po naszej stronie, zwłaszcza w pierwszym i drugim secie na początku. Na początku traciliśmy w drugim secie po dobrym pierwszym, gdzie byliśmy zdecydowanie lepsi od jeszcze obecnego mistrza Polski. Wychodzimy na drugiego i tam jest chyba 5-1 czy 6-1 bodajże. Bardzo podobnie jak w Zawierciu w pierwszym meczu, gdzie też tam przegraliśmy 3-2. Po dobrym secie się zadowalamy i brak koncentracji powoduje to, że przeciwnik ucieka nam na 5-6 punktów na początku i później bardzo ciężko jest dogonić, ale summa summarum okazało się, że wygraliśmy, także no, tylko mogę być zadowolony. Tutaj nie ma znaczenia, czy 3-2, czy 3-1, liczą się zwycięstwa, więc zrobiliśmy 100% normy w pierwszym meczu. Wiecie co, tak naprawdę to <laughs> mamy wyjazd do Bełchatowa i ewentualnie trzeci mecz u siebie. Postawiłem na tych zawodników, którzy bez względu na wszystko zostają w Radomiu <laughs> i nie tęskni im się bardzo do domu, bo tu jest ich dom i może dlatego, ale tak na serio to bardzo dobra zmiana przede wszystkim Michała Ostrowskiego, bardzo fajny. Dwa najważniejsze punkty zdobył, bo zablokował meczową dla Bełchatowa i zdobył ostatni punkt dla nas. I no Michał Filip nie miał swojego dnia. Widziałem, że Wojtek jest w dobrej dyspozycji w ataku i wartałoby to wykorzystać. Nie szło mu na przyjęciu dzisiaj, więc no fajnie, że Wojtek wszedł. To jest skarb mieć takiego zawodnika, gdzie bez żadnych fochów jedno pytanie zagrasz na ataku, nie ma sprawy, wchodzi i gra. De facto trochę ćwiczył, ale nie za dużo już ostatnio na tej pozycji wszedł i wywiązał się z tego bardzo, bardzo poprawnie.
Było kiedyś
I przede wszystkim przestaliśmy psuć tyle zagrywek, o może, niż w drugim i trzecim secie.
Też chyba warto na bloki zwrócić uwagę.
No to myślę, że chyba sezon, jak tam się wejdzie na Plus Ligę, to jesteśmy chyba najlepiej blokującą drużyną w całej lidze, z tego co przynajmniej pamiętam ostatnio. I to potwierdziło się, że dzisiaj, no słuchajcie, graliśmy z mistrzem Polski, paru zawodników mistrzów świata, bardzo utytułowanych, a my wygrywamy z nimi 20-10 w bloku. To bardzo świadczy o tym, że ten element przez cały sezon nam bardzo dużo pomagał i w tym meczu również był na dobrym poziomie, na rewelacyjnym poziomie z naszej strony.